Siemanko, dzisiaj omawiamy magazyn G T z dwa tysiące siódmego roku. Tak naprawdę będzie wesoło, bo też widzę już auto, które znam. Seat Ibiza, jak dobrze pamiętam, było to auto, które G T budowało chyba i było wylosowane. S-, zaraz tutaj przeczytamy, myślę, że będzie taka informacja. Ale Ibiska została s-, tak właśnie zmodyfikowana. Mm, co tu mogę wyczytać? Koła osiemnastki A T S-y, wnętrze cztery kubełkowe fotele. Pamiętam, że to był wielki taki show, że ktoś wsadził cztery kubły do, do auta osobowego. Y, silnik, no niestety tutaj jeden cztery, szesnastozaworowy, siedemdziesiąt pięć koni, jak go zmodyfikowali, gdzieś tam hamownia pokazała osiemdziesiąt dwa konie. Y, to jest właśnie to, co mówiłem, że wtedy duże, ciężkie spoilery, które charaktery-, charakteryzowały ten tuning tamte czasy. Y, zaraz będziecie mogli zobaczyć kolejne auta w tej klasie. Po drodze zawsze w G T były jakieś ciekawostki, tak jak tutaj widać, e, pierścienie centrujące, jakieś nowe filtry, e, powietrza. I słuchajcie, mamy dwa tysiące siódmy rok, a osoby, które były u nas właśnie w tamtym, w ubiegłym roku, widziały bardzo podobnego Desa-, Desola, z tym, że tamten przyjechał do nas z kraju bałkańskiego, a ten został zrobiony przez poznańską firmę A G T Tuning. I spójrzcie, Lambodorsy, czarna macha, e, lista życzeń, tak to nazywaliśmy kiedyś, marzeń. Są to, e, jakby firmy, które, których części zostały zainstalowane w tym pojeździe. No i takie auto budziło wtedy duży, duże ro-, wow robiło. Dzisiaj niekoniecznie tak jest, ale, ale wtedy było modne i trendy się zmieniają. Jednak pokażę Wam tutaj w tej gazecie, że też są auta, które dzisiaj robiłyby takie same wow jak wtedy, kiedy auto wyjeżdżało. Tutaj drifting, bo to były czasy właśnie, kiedy w dwa tysiące szóstym Tokyo Drift zakrólowało i ten drift też, mm, jakby przeżywał wielkie boom. Przeleciliśmy szybko E trzydzieści sześć, ale właśnie Jetta, yy, Coupe na Schmidtach. Są to koła, które ja miałem w zeszłym roku też w Jetcie. Właściciel utrzymał auto w takim klasycznym, kultowym stylu i na tamte czasy taka jakby powiedzieć japa, spas były jak najbardziej do, dopuszczane, tak? To była charakterystyczna rzecz do tego stylu, w którym zostało ono zrobione. Y, widać, że samochód odwiedził cult style, miał tutaj nawet wlepę. Y, silnik siedemdziesiąt koni, a więc jeszcze nie był tak popularne swapy, bo dzisiaj do takich aut pakuje się motory dwa trzy, trzy dwa, dwa osiem, V R, jeden osiem turbo, a tutaj nie, tutaj było bardzo czysto, klasycznie, schludnie, ale to wystarczyło i nadal dzisiaj wystarcza do tego, aby auto, yy, No, budziło zainteresowanie, cieszyło oko, bo to takie delikatne poprawienie fabryki, ale dające duże radości. Auta czytelników, coś takiego tutaj było kiedyś w G T. Najszybszy cabrio, jakiś Hummer, malec w raście, robiony przez M T V. Przeszczep jeden osiem dwadzieścia V, czyli jeden osiem turbo. I zobaczcie, ile wtedy już było takich różnych swapów. To był Trabant, tutaj widzę Volkswagen Golf, Clio, Corrado. Naprawdę była tego cała masa. Słuchajcie, a tutaj Skoda Felicja i tak się składa, że znam właściciela. Z Michałem chodziłem razem do szkoły. Auto z Piły, także bardzo blisko od nas. Yy, śmieliśmy się kiedyś, że Michał zapoczątkował taki trend wśród producentów malowania auta, aut w dwa kolory. Yy, no dzisiaj ktoś się może z tego śmiać, ale wtedy to auto na, na różnych zlotach wyróżniało się bardzo. Yy, ciekawy, odważny pomysł. Było, było to auto reklamujące szkołę nauki jazdy, którą, którą Michał ma do dzisiaj. No i tutaj też widać kolejne auto Clio utrzymane w podobnym stylu. To jest wszystko taki klimat szybkich i wściekłych. Mała Cliówka już wtedy była postawiona na kołach siedemnaście cali. No i to, to widać właśnie. Tutaj ktoś poszedł, jest impreza, jest awantura. Czyli starsza impreza stuningowana przez Exclusive Tuning. Jak widać Lexus Loki, tak to nazywaliśmy, Luki. Soczewa z przodu, wycięty otwór zderzaku pod wydech. Tutaj nie są usunięte klamki, błękitny kolor, czarna macha, pomalowane elementy wnętrza. To też właśnie elementy cechujące tamtą epokę tuningu. Espero to D U. I cały czas właśnie widzimy w tej gazecie, że, że bardzo mocno jakby na wybór stylu tuningu no miał, mie-, mieli szybcy i wściekli, tak? Polakierowane wnętrze, brokat na lakierze, duże końcówki wydechu. No mamy tego dużo, car audio w bagażniku. Tutaj nawet nie wiem, czy to widać, ale wycieraczkę pomalowano w dwa kolory. Z tyłu dodano taką lampę na klapie, kierunkowskazy w tych małych lusterkach. Ciekawie. W styczniowym numerze G T ktoś pokazał bardzo ciekawego Golfa jeden na Revolutionach, ale to będziecie mogli zobaczyć pewnie w kolejnym odcinku, ponieważ magazynów G T u mnie nie brakuje. Do zobaczenia.